Nazywam się Mateusz Worytyński. Jestem absolwentem Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego i współzałożycielem PushPushGo, jednej z najchętniej wybieranych przez marketerów platform do wysyłki notyfikacji web push w Europie. Jako absolwent Wydziału Zarządzania i przedsiębiorca bardzo się cieszę, że właśnie nasza firma została finalistą konkursu na Startup Roku. Czym się zajmujemy w PushPushGo? Żyjemy w czasach szybkiej komunikacji. Dzisiaj mamy dosłownie kilka sekund na złapanie uwagi internauty. Nasza platforma pomaga więc marketerom zdobyć uwagę potencjalnych klientów i sprawić, aby pamiętali o ich stronie internetowej i chcieli na nią wrócić w przyszłości. Wykorzystujemy do tego technologię dostępną w nowoczesnych przeglądarkach internetowych, czyli notyfikację web push oraz naszą autorską platformę Marketing Automation. Web push to prostokątne powiadomienia, które docierają na ekrany odbiorców, którzy wcześniej wyrazili zgodę na ich otrzymywanie. Są niewielkie i wyświetlają się bezpośrednio na ekranie, a odbiorca może w tym czasie przeglądać dowolną stronę internetową. Jako współzałożyciel PushPushGo jestem dumny, że z pięcioosobowego zespołu udało nam się zbudować globalną firmę obecną na 17 międzynarodowych rynkach. Dzisiaj rywalizujemy z największymi dostawcami web push na świecie i udowodniliśmy, że młoda polska firma jest w stanie stworzyć produkt, z którego korzystają najwięksi rynkowi gracze, jak McDonald's, Bank ING, T-Mobile czy Pandora. Tylko w tym roku wysłaliśmy ponad 36 miliardów notyfikacji i mamy apetyt na więcej.